Zamiast miłości śmierć. Okazuje się, że to wnuczka z mężem zlecili zabójstwo swojego dziadka w Gdańsku Brzeźnie. Motyw też jest szokujący. Mieszkanie było za ciasne i dziadek się nie mieścił. Małgorzata Ziętkiewicz.
Piękny bulwar nad Zatoką Gdańską w Brzeźnie, aleja nomen omen młodzieży polskiej. Do tego domu, do niewielkiego mieszkania dziadka pół roku temu wprowadza się wnuczka z mężem i dzieckiem. Przez pierwsze miesiące jest dobrze. siedemdziesięcioośmioletni dziadek, nazywany przez mieszkańców Józiem, jest szczęśliwy. Albo udaje, że jest.
Wprowadzili się, bez zapowiedzi praktycznie to chyba było. No taki był przy, przygnębiony tym wszystkim, bo wiadomo, życie miał swoje, a tu raptem troje, trójka weszła do domu, nie? O swoich problemach raczej się zamykał, nie mówił.
Dziadek Józio o siódmej rano w niedzielę zostaje znaleziony ze zmasakrowaną głową przed swoim domem. Dziewiętnastoletni zabójca uderza kilkanaście razy w głowę. Wszystko rejestrują kamery, sprawca zostaje ujęty natychmiast i sypie pozostałych. Z detalami opowiada, jak wnuczka ofiary, jej mąż zlecili mu zabójstwo.
W momencie, kiedy on idzie do kościoła w niedzielę, zostaje napadnięty, potraktowany tłuczkiem do mięsa, no i, i, i tutaj nie miał żadnych szans w spotkaniu z takim sprawcą.
Zleceniodawcy zbrodni, wnuczka i jej mąż, oboje dwudziestokilkuletni, zostali aresztowani. Będą odpowiadać jak zabójcy. Motyw? I trudno w ten motyw uwierzyć, bo mieszkanie było za ciasne, bo dziadek się nie mieścił.
Dziwni ludzie, dla mnie tacy, no raczej tacy obcy, chodzili tacy, bo się tutaj wychowywała, ją wychowywali dziadkowie kiedyś. No ale to ostatnio mówię, no coś się zmieniło.
Człowiek miał siedemdziesiąt osiem lat, może był w dobrym zdrowiu, pewnie był w dobrym zdrowiu, więc oni tutaj z tym się za bardzo pogodzić nie mogli. Chcieli jakby, no, przejąć ten, tą jego schedę.
Trzeba mieć odpowiednie predyspozycje, żeby zostać zabójcą, a zostać zabójcą kogoś, kogo znamy, kogoś bliskiego w szczególności.
Jaką predyspozycję miała, by zaplanować zabójstwo dziadka? Wychowywała się tutaj i bawiła na tym podwórku jeszcze dziesięć lat temu. Co zmieniło się w jej psychice? Bezpośredni zabójca to dziewiętnastolatek, związany z Angeliką emocjonalnie. Ostatnio często był z nią widywany, cieszył się zaufaniem tego małżeństwa, choć jak wiemy, nieoficjalnie, to Angelika, a nie jej mąż, mogła poprosić go o wszystko. I poprosiła.
Krótko mówiąc, ktoś, kto uderza wielokrotnie w głowę, czyli w taką bardzo wrażliwą część ciała, z dużą siłą, chce zabić.
Bardzo prymitywne zabójstwo, ale to też świadczy o tym, że ci ludzie są bardzo prymitywni. Oni teraz powinni do końca życia pokutować w więzieniu za to, co wymyślili i to, co zrobili.
I zabójca.